Węzeł Duncana może nam posłużyć do przymocowania linki wędkarskiej do ciężarka. Na przykład przekładamy naszą linkę wędkarską przez oko w ciężarku. Układamy linkę równolegle do linki głównej, tę naszą linkę roboczą. Wykonujemy tutaj taką pętlę. I teraz końcówkę naszej linki okręcamy kilkakrotnie wokół tej pętli. Okręcamy nią nasze dwie równoległe linie. Linkę wyciągamy przez pętlę główną. Możemy już teraz węzeł zacisnąć, pilnując, aby nasze oploty zaciskały się równomiernie, nie tworząc dodatkowych niepotrzebnych kółeczek. Tak wygląda zawiązany węzeł Duncana na przykład na ciężarku. Można wykonać więcej tych oplotów, wtedy węzeł będzie taki bardziej masywny. Końcówkę oczywiście odcinamy.